Najnienudniejsze wakacje na świecie. A i to jest część trzecia. W poprzednich odcinkach nasza rodzinka bardzo się nudziła. To było w pierwszym. W drugim pojechali do programu, który nazywa się Aqua Plusku. W poprzednich odcinkach również w tym programie najbardziej do przodu przesunęła się Zosia. Jeżeli chcecie zobaczyć, kto wygra, a kto wyląduje w wodzie, oglądajcie dalej. Zapraszamy! Oto nasi zawodnicy. Bella, Zosia, Michalinka, Tadek, Taduella Statkowa, nie Tadek. No dobrze, Taduella Statkowa oraz Klap. To nasi zawodnicy. A ich rodzice, no, przesuwają ich bliżej. Zosia, jak widać, jest najdalej. Tak to mniej więcej wygląda. Więc oglądajcie dalej. Sama jestem ciekawa, jak to wypadnie. A więc Zosiu, następne pytanie do ciebie. Gotowa? Tak. Z czym idzie się do szkoły i wraca bez, ale z oceną? Sprawdzian? O, przykro mi, to zła odpowiedź. Dobrą odpowiedzią była praca domowa. Zosiu, chyba wiesz, co cię teraz czeka. Nie! A nie, proszę nie zostawić. Nie, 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 błagam, please. Nie chcę tam wylądować w tej wodzie. W dodatku nie wiem, czy ona czasem nie jest zimna. Nie, błagam. Nie, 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 a! <coughs> O nie, jestem pierwsza, przegrałam. <laughs> Mamusiu, przegrałam. Tatusiu, ratuj, jest mi zimno. Mamy jakiś ręcznik? Oczywiście, Zosiu, chodź. Oj, Zosiu, to chyba nie jest twój szczęśliwy dzień. Przepraszamy, ale odpadasz. Zobaczymy, kto następny odpadnie. Jeżeli teraz któryś z was ostatni raz odpowie źle, to również może się zmoczyć. No dobrze, grajmy dalej. Zosiu. Przepraszam. Nie, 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 nie. Klap. Tak, jest tu jakiś klap?
Klap, odezwij się. Aha, klap, klap, tak, to ja, to ja. Gotowy? Tak. <coughs> Przepraszam. Już gotowy? Dobrze. W takim razie wymień trzy figury geometryczne. Dobra, trójkąt, kwadrat, koło. To bardzo dobra odpowiedź, Klap. Woohoo! Brawo, dobra odpowiedź. Ostatnie pytanie. Tatku, kiedy obchodzimy Wigilię Bożego Narodzenia? Nie wiem, 1 stycznia? Ojej, tatku, przykro mi. Co? Nie, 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 błagam, please! Ojej, to ja może pomysł. <laughs> Tadek wpadł. Na, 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 na. A teraz uważajcie, tatku, proszę wyjść z basenu i uprzątnąć te dwa stołki od tatka i Zosi. Pozostało już tylko trzech uczestników. Teraz uwaga, kto odpowie na to pytanie? Ten, kto odpowie dobrze, będzie bezpieczny. Ten, kto nie będzie miał w ogóle pojęcia, również będzie bezpieczny. Natomiast osoba, która odpowie, ale źle, przesuwa się o jedno pole dalej. Więc miejcie się na baczności, bo to jest level bonusowy. W takim razie zaczynamy? Tak. Aha, jeżeli będziecie znać odpowiedź, przynajmniej będzie wam się to tak wydawało, podbiegnijcie szybko do tego czerwonego przycisku o przed wami. O tutaj, ten czerwony, mały czerwony przycisk. Wciśnijcie go, aby móc odpowiedzieć. Jeżeli nie macie bladego pojęcia o tym, co mówię, wciskacie biały przycisk. O tutaj, ten, obok. Jasne? Pytania? A, no to zaczynamy! Ty, tyry, ty, tyry! To już ostatnie pytanie w tym sezonie naszego programu telewizyjnego Aqua Plusku. Więc tak, gotowi? Tak. Więc zaczynajmy. Jak nazywa się brat Super Mario z gry komputerowej?
O, proszę stać! Zatrzymujemy czas. Pip. Wygląda na to, że Klap oraz Bella próbowali wcisnąć oba naraz czerwony przycisk. Tak, ten czerwony. Natomiast Michalinka chyba nie ma zielonego pojęcia i o tym pytaniu, więc wolała wcisnąć dla bezpieczeństwa biały przycisk. Zaraz zobaczymy ich odpowiedzi. Michalinko, jesteś bezpieczna. Możesz przesunąć się do tyłu na start. Klap, wcisnąłeś jako pierwszy czerwony przycisk. Jaka jest twoja odpowiedź? Brat Luigiego nazywa się Peach. Dobrze, Bella, jaką ty masz odpowiedź? Mi się wydaje, że brat Luigiego nazywa się Mario, no, zwykle jest nazywany Super Mario. No dobrze, zobaczymy, kto wygrał, a kto przegrał. Proszę usunąć przyciski. Kto wygrał, kto przegrał? Brawo, Bella! Wygrałaś ten program! Woohoo! Tak! Nie wierzę, wygrałam ten program. Oh yeah! Ani razu nie wpadłam do wody, mimo że pierwsza raz nie zgadłam. A Klap przegrał, na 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 na. Woohoo! Tak, wygrałam! Oh yeah! Niech to, myślałem, że będziemy pierwsi. No, ja też. A Bella, jesteś ciekawa, jaką dostałaś nagrodę? Tak, i to bardzo. No dobrze, szykuj się. Twoja nagroda to darmowy kupon na basen, na wizytę w basenie i 500 złotych. Woohoo! Tak! Bella, woohoo! A oto pokazujemy Wam podium. Ty, ty, ty. Ja przynajmniej nie jestem mokra. No, ja też, wiesz? No, fajnie się mamy, nie? No, tak dość. Jednak opłaca się robić zadanie domowe i sprzątać pokój. Chociaż w sumie nawet nie. No dobra, pa! Trzeba to stąd jak najszybciej zabrać. Ech, ech. No, gotowe. Co to jest? Nie chcę tego tu. Otworzę trochę okno. Zmiataj z mojej kołyski dla lalki. I nie ma nudy.